Szanowni Państwo, dzisiaj mamy piąty lipiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Znajdujemy się w gospodarstwie Państwa Ewy i Bogdana Dzielińskich w Zalesiu, gmina Czernice Borowe. Już Państwo znacie to gospodarstwo. W tym gospodarstwie prowadzimy od lat szereg pokazów, prezentacji, doświadczeń. Także tutaj Bogdanowi od razu bardzo dziękuję za lata współpracy i możliwość właśnie obserwacji to na tych jego gruntach. Mamy tutaj zasianych jedenaście odmian pszenic firm R A G T, K W S, Syngenta, Danko i hodowli roślin Strzelce. Także jak Państwo widzę, widzą, mamy za sobą siedem hektarów zasianej pszenicy, jedenaście odmian. Ta pszenica dzisiaj wygląda bardzo ładnie, imponująco. Nie był to łatwy rok dla zbóż. Poza tym, że wiosna była bardzo mokra i zimna, to musieliśmy szukać takich okienek, jak to Państwo mówią, okienko, kiedy należało zrobić te zabiegi, które fizjologicznie już należały, należało je przeprowadzić na tym, na tym łanie. Także tutaj Bogdan też pilnował, konsultowaliśmy się nieraz, kiedy, którego dnia zrobić, kiedy, przy jakiej pogodzie regulację łanu. Ta regulacja łanu była przeprowadzana dwukrotnie. Jeden kawałek, jak będzie być może widoczny gdzieś na którymś z materiałów, był zrobiony celowo tylko jeden raz, także jest, mamy tą możliwość obserwacji również w tych gospodarstwach, gdzie jest jednokrotnie przeprowadzana regulacja. Także to jest widoczne. Tak, pszenica, która była skracana tylko jeden raz, jest o jakieś trzydzieści centymetrów wyższa od pozostałej. Zapraszamy właśnie na te pola tutaj, które można obejrzeć u Państwa Dzielińskich. Można dotknąć, zobaczyć, jak te pszenice czym się różnią, jak wygląda architektura łanu. Także to są takie informacje, które są bardzo istotne. A zapraszam do kontaktu z firmą MIFARM. Jak Państwo wiecie, znacie nas już tyle lat. Obsługujemy gospodarstwa, staramy się to robić na tyle rzeczowo, żeby te wszystkie zabiegi, te informacje odnośnie również nowych produktów były u Państwa w gospodarstwach potrzebne. Jeżeli coś jest potrzebne i my wiemy, jak to działa, to wtedy z pewnością przedstawiamy te informacje i, i, i wtedy łatwiej jest po prostu te zabiegi wykonywać. Także tych odmian, jeżeli chodzi, zbliżamy się do następnego okresu zasiewów zbóż ozimych, także Również wybór odmian nie jest prosty, ale jest bardzo ważny, żebyśmy wiedzieli, która odmiana ma trafić na jakie stanowisko, aby można było spodziewać się tego wysokiego plonu, jeżeli chodzi tutaj o ten efekt końcowy. Na pewno to, co chciałem na zakończenie powiedzieć, to dzisiaj cieszymy się z tego, z tego obrazu. Mamy tutaj zasiany również groch, który można obejrzeć, groch firmy K W S i firmy Danko. Mamy również bardzo dużo nowych odmian kukurydzy, która jest za nami. Zapraszamy po te informacje, zapraszamy również do współpracy. Jesteśmy otwarci, wiedząc, że dzisiaj Państwo jesteście bardzo, bardzo zabiegani, jeżeli chodzi o, o organizację pracy w gospodarstwach. My jesteśmy do Państwa dyspozycji, zapraszamy do współpracy. Bogdan, chciałbyś coś dodać, jeżeli chodzi o, yy, o to Twoje spostrzeżenia co do yy, dzisiejszego stanu tej pszenicy?
Nie, no pszenica wygląda no tak jak widzimy, nieźle. No i ja bym naprawdę zaprosił wszystkich, kto, kto chce, żeby po prostu obejrzeć, przyjechać. W każdej chwili można tu przyjechać i obejrzeć, porównać.
Także jak Państwo słyszą, gospodarstwo otwarte, także zależy nam na tym, żeby korzystać z tej pracy i korzystać z tych prezentacji. Ja na koniec życzę Państwu wszystkiego dobrego, bardzo wysokich plonów i udanych żniw, pogodnych i wysokich cen skupu. Wszystkiego dobrego.